Młodojewo to miejscowość szczególnie bliska mojemu sercu, bo właśnie tutaj przyszedłem na świat. Od 1992 roku mieszkam w miejscowości Rozalin, gdzie przez wiele lat pełniłem funkcję prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej. Nie jest mi też obca współpraca z innymi organizacjami pozarządowymi. Z gminą wiejską Słupca jestem związany od najmłodszych lat aż do dziś. Jej los nigdy nie był mi obojętny. Właśnie dlatego od 2002 roku sprawowałem mandat radnego gminy. Byłem również asystentem wójta. Ponadto w latach 2018-2023 zasiadałem w Radzie Powiatu Słupeckiego. Moja działalność w tym czasie w znaczącym stopniu przyczyniła się do modernizacji i budowy nowych dróg nie tylko w gminie Słupca, ale na terenie całego powiatu. Młodojewo, Zacisze, Zaborze, Cienin Zaborny, Marcewek, Cienin Kolonia to tylko niektóre z nich. W najbliższym czasie przed nami kolejne inwestycje opiewające na miliony złotych, jak chociażby budowa drogi w Piotrowicach, ulica Jeziorna czy stacja uzdatniania wody w Żelazkowie i Kątach. To tylko kropla w morzu potrzeb. Wiele jest jeszcze do zrobienia. Gmina wiejska Słupca ma potencjał na dalszy rozwój. Strategia rozwoju gminy Słupca na lata 2024-2030, którą właśnie tworzymy razem z mieszkańcami, będzie wyznaczała kierunki moich działań. Dlatego w nadchodzących wyborach samorządowych ubiegam się o stanowisko wójta gminy Słupca. Liczę na Państwa poparcie. Gmina wiejska Słupca to my.